Depesze kiedy jeszcze raz przypomnijmy?
dziesiątego jedenastego lutego w łódzkiej Hali Arenie. Właśnie nie jest, nie ma, musieliśmy zdjąć e, tabliczkę z racji tego, że biletów już nie ma od dwóch tygodni.
No dobrze, no to jednak było do przewidzenia, że nie będzie tych biletów.
E, I bardzo szybko się sprzedały. W ciągu trzech, trzech, czterech tygodni już nie było w ogóle.
Tak po znajomości mi nic nie ten?
<laughs> Nawet nie mamy w ogóle, jest, wszystkie miejsca są zajęte, jest zero.
A jakbym chciała postać?
Przy, nawet na płytę wszystko jest wypełnione. Nawet.
No dobrze, no nic nie wskuram z tymi depeszami, no trudno.
Niestety, jakby to ode mnie zależało, to nawet gdzieś mogę cię zaprosić na Aha.
No to na co możesz mnie zaprosić w takim razie?
Też bardzo, bardzo, bardzo e, wielka i wyczekiwana gwiazda w Polsce.
Aha.
No na pewno mm, koncert w Łodzi rozpopularyzuje Łódź jako taką, bo no, jak wszyscy wiemy, w Łodzi takich koncertów specjalnych dużo nie było. Koncert wielki.
No specjalnie dużo nie było.
No i Aha i Depeche Mode, myślę, rozpoczynają dobrą passę koncertową, jeśli chodzi o nasze miasto.
Czyli jesienią się jednak będzie działo, bo aha, siedemnastego listopada, zgodnie z tym, co widnieje na tablicy.
siedemnastego listopada. E, mm, tak, dokładnie, dokładnie za dwa miesiące równo.
Czyli za dwa miesiące.
E, no,
Przez osiem tygodni jeszcze musimy poobgryzać paznokcie ze zniecierpliwienia, a potem już będzie się można wyszaleć, bo bilety jeszcze są.
mm, bilety na imprezy sportowe również mamy. Popularne bardzo rozgrywki, rozgrywki siatkarskie kobiet oraz rozgrywki koszyku, koszykarskie mężczyzn, tak zwany Eurobasket.
Na jakie? No. To kolegom bym dała takie bilety, jak już byś mi tam, wiesz, coś tam...
Również w łódzkiej Hali Arenie, która ten obiekt w ogóle bardzo, bardzo fajnie się, się przyczynia do rozwoju życia kulturalnego w Łodzi, takiego większego na większą skalę. No, poza biletami mamy też spotkania tutaj w Empiku z różnymi...
O, nawet. No to widzę, że mi jednak zagospodarujesz ten czas trochę.
No, jak najbardziej.
A jakie spotkanie będzie najbliższe?
No, najbliższe spotkanie mamy z zespołem Behemoth.
O, twój ukochany zespół.
O tak, dokładnie, <laughs> mój, uko- mój ukochany zespół, na pewno nie omieszkam się pojawić. No to jest przed koncertem w Łodzi, na który również mamy bilety.
Behemoth będzie w Empiku Łódzkim, ale nie tylko w Łodzi, prawda?
Nie, nie tylko w Łodzi, będzie również w Rzeszowie, w Krakowie, w Warszawie, w Katowicach.
Dobra, no to powiedz mi, na których z tych koncertów się wybierasz?
Mm, ja chciałem, chciałem bardzo iść na Depeche Mode, ale no niestety z biletami się jak spóźniłem.
Nawet dla pracowników salonu Empik nie ma nic, wszystko czyściutko jest tutaj załatwione, moi drodzy.
Dokładnie. A
No to jak nie, skoro nie Depeche Mode, to co?
to Behemoth.
To się spotykamy na Behemocie.
Tak? Jak najbardziej zapraszam.
Tak. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Wstawać!
No i co, Piotrusiu? Pojecha- wybrałbyś się na koncert A H A albo na Depeche Mode?
A bardzo super, naprawdę. Myślę, że nie. Dla mnie ciekawe miejsce y, odmiennie zgoła inaczej wygląda.
A gdzie?
Odmiennie zgoła inaczej wygląda.
<laughs>
Super zdanie, podoba mi się. Jest to często ciepła pierzyna.
Czyli zamiast koncertu leniuchowanie pod pierzyną?
Koncertuję sobie sam w głowie, po prostu odpoczywając, no, po intensywnym tygodniu pracy.
Albo po prostu kupisz sobie płytę, która jeszcze jest dostępna i wtedy można po, poszaleć.
Albo po prostu tak. Możliwe.
Słuchaj, jeszcze zapomnieliśmy wspomnieć dzisiaj o nagrodach specjalnych, które mamy. Wczoraj był u nas Wojtek Łuszczykiewicz, który zostawił specjalną koszulkę.
Łuszczyszczykiewicz.
Łuszczykiewicz.
Łuszczyszczykiewicz.
Łuszczyszczykiewicz, Brzęszczyszczykiewicz, <laughs> która jest ona...
<laughs>
była noszona przez niego tutaj własnym potem, przepło- przepocił, nigdy nie prane, także dla wszystkich fanów Wojtka na pewno niezła gratka.
No. A ty to tak dotykasz. Twój.
E, żeby wygrać taką koszulkę, no oczywiście siedem dwa sześć zero jeden, w treści wpisujemy e, wstawaj koszulka i wtedy taka koszulka wędruje do Was. I jeszcze Wojtek zostawił po wczorajszym naszym miłym spotkaniu płytę ze swojego pierwszego e, zespołu Super Puder. Mamy takich płyt dwa egzemplarze, czyli można je zgarnąć u nas. I mamy jeszcze...
Ponoć biały kruk wśród płyt.
Mamy jeszcze bardzo fajną płytę, a w zasadzie książeczkę, książeczkę Jacka Łągwy.
Książkę.
Jeżeli ktoś jest fanem ich troje albo samego Jacka, jego kariery solowej, może wysłać do nas es em es a siedem dwa sześć zero jeden. W treści wpisujemy e, wstawaj, płyta i tutaj możecie zobaczyć sobie bardzo fajne, wydane, bardzo kolorowe i ciekawe, a przede wszystkim z autografem, czyli dla wszystkich, którzy chcą taką płytę mieć, no to nic trudnego, zapraszam.
Tak jest. Z autografem. I to rozdział drugi, więc coś sugeruje. E, mamy również, ma, mamy, mamy, mamy również dla was fantastyczny teledysk, który za chwilę usłyszycie, a potem wracamy i będziemy rozmawiać sobie trochę o fitnessie, trochę o siłowni.
Coś, gdzie, gdzie, że nie mamy rozdziału pierwszego tylko.
Będzie cały czas sportowo.
Wstawać!